Sik. Dobra.
No jest.
Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jest kolejny odcinek z Tasterowic. Jest to powrót do tej serii po 5 albo 6 miesiącach, nie chce mi się dokładnie liczyć. Dzisiaj jest ze mną Bartosz.
Siemanko.
Dzisiaj jest pierwszy odcinek z Tasterowic, gdzie naprawdę dobrze nas obydwóch słychać. No i
Zmiana programu do nagrywania.
no, teraz się porozumiewamy przez Discorda, ale Discorda na komputerze, więc to nowoczesny system, co mi Bartek nauczył dzisiaj.
No. Z trudnościami, ale się udało.
No i dzisiaj będą na Tasterowicach dwa niezwykle ważne rzeczy wydarzą się. No i pierwszą z tych dwóch niezwykle ważnych rzeczy jest zmiana flagi Tasterowic. Jak pewnie wiecie, nasza flaga wygląda tak. No i z takiej flagi zmienimy flagę na... Zaraz wam pokażę na jaką. Tutaj kolorowe bloki. Czerwony, fioletowy, niebieski. I to wszystko będzie się prezentowało tak. Po lewej stronie dwuklockowy pasek czerwony, na dole dwuklockowy pasek fioletowy, no i dwuklockowy na górze pasek niebieski, czyli zmieni się strona flagi. Zamiast tutaj biały, to tutaj będzie czerwony, czyli zastępca białego, no i zmieni się kolor. Zamiast białego to czerwony. Bo biały symbolizował w rzeczywistości Bartka. Się przeprowadził dziot na Tasterowice.
Bardzo ciekawe porównanie.
No, a zatem drugą rzeczą będą przygotowania do wielkiej wyprawy do Endu. Jak pewnie pamiętacie, jakiś czas temu była wielka wyprawa do Netheru, a teraz będzie jeszcze większa wyprawa do Endu.
Jak to z góry dobrze wygląda.
Co?
Chodź tutaj, stań na tym słupie i zobacz, jak ładnie wygląda moja wioska w porównaniu do twojej.
No.
Nie wstyd? <laughs>
No, biedny Bartek, tak słabo mu wygląda. No dobra, a zatem pierwsze, co musimy zrobić, żeby przenieść się do Endu, przygotować się do wyprawy do Endu, to zbudować w ogóle taki portal do Endu. I będzie nam do tego potrzebne kamienne cegły. W ogóle jeszcze...
Coś tam będziesz sobie robił, nie?
No tak, to możesz pójść na swoje terytoria.
Dobra.
Również będą drzwi, żeby tam wejść. No i to, a no tak jeszcze pochodnie. O, 24 wziąłem, nauczyłem się, Bartek, brać 24 za jednym razem. Trzeba no, rzeczy naraz, cały stack.
Ale co 24?
To trzeba z shiftem.
A nie 64? To jest cały stack?
64 znaczy.
No, to super.
No a zatem ja tu będę budował i widzimy się za chwilę. Tu będzie wejście, jeszcze musimy zrobić drzwi. O, no i jak będzie dzień wyprawy, to o, Enderman, tutaj wejdziemy. Będziemy szli tą o trasą i tutaj będzie już portal, przez który wejdziemy do Endu i później będzie już walka ze smokiem wielka. <clears throat> Co ty, Bartek, odwalasz?
Dekoracje.
To fajnie.
Mhm.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Da, na, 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 na. Sik! A. No i tutaj budujemy sobie takie ściany jakieś tam. No i będzie to ogólnie taki tunel, takie wejście, które będzie w rzeczywistości
A, coś chyba tu nie wyszło.
tylko rozgrzewką przed prawdziwą walką, przed prawdziwym wchodzeniem.
<clears throat>
O, teraz jest ładnie.
Normalnie jestem Bob budowniczy.
Mm.
Nie?
Mhm.
Chujancing. Psik. Bartek, po co tu masz okna? Po co? Why you tu stawisz okna?
Żeby ładnie było. Na nie? Jakieś tam okno.
Nie, nie, to musi być mroczny klimat.
Opa.
Mroczny.
No chociaż ze dwa.
Nie no, mroczny klimat musi. Ewentualnie w sali portalowej.
Ewentualnie. O! No to jak chcesz mroczny klimat.
Co tam mądrego wymyśliłeś?
Ech.
Znaczy, mądrego na pewno nic, ale co wymyśliłeś? A, te rzeczy. No, to może być.
Tak w sumie będzie spoko.
Mhm.
A może od tej strony. O. Ups. Postaw tu, bo przez pomyłkę rozwaliłem. Halo.
Ale co?
Czekaj, ja sobie znajdę. Chyba to jest kamienne cegły. Dobra.
No.
No, nieważne. Halo.
A tutaj będzie sala z portalem.
Jak?
Nie wiem, po co ten Bartek tu zrobił schody. Ale
Gdzie? A, no, żeby było wygodnie, wejście dla inwalidów.
<laughs> to fajnie. No dobra, to tu też zrobimy większą podłogę. O, zamiana bloków. Niesamowite. Oj, za daleko.
Nagrywasz już?
No ja nagrywam cały czas, ja. Ja nie stosuję pauz, tylko ja w momentach, których nie chcę, to wycinam.
No.
Pauz to nie.
Jak żwiricem.
Ewentualnie na telefonie.
Straszny nam.
Na telefonie tylko robię pauzy. Bartek znowu dziś rosyjskie piosenki śpiewa.
Mhm. Nieprawda.
Ten Bartek to jest jakiś udany. Normalnie.
Matko, jak niesymetrycznie, co żeś ty odwalił?
Co?
Tutaj coś musi być. A, i tutaj są te w powietrzu.
What are you doing? What are you again doing?
No przecież tutaj było w powietrzu, te klocki były w powietrzu.
Aha.
No pa. Znowu źle zrobił. Czemu tutaj jest w powietrzu?
No bo to tak ma być.
Halo.
No to ewentualnie Bartoszu popraw.
Teraz to mi się nie chce.
Aha, to ja sam sobie poprawię, dzięki, że mi pomagasz, obywatelu.
Nie jestem obywatelem. To raz, dwa. Jak poprawiłem, to że jest zepsuł. Rozumiem, że to jest budynek, który ma prowadzić do tego portalu, tak?
Tak. Tu właśnie buduję.
Mhm. To gdzie ten portal będzie?
No w tej sali co teraz w sumie właśnie robię.
Aha, czyli tam jest wejście, a tu jest... No dobra, czekaj. A czemu jest na wzór moich Bartkowic, halo?
Nieprawda.
No jest zupełnie jak Bartkowice.
Nie.
Zarżnięte. W sumie to ja już tak dawno nie graliśmy na tym, na Tasterowicach, że ja nie pamiętam, co miałem tutaj zrobić, więc nie zrobię nic.
Ła. Dobra.
Może jakąś farmę sobie tu zrobię. A, wiem, że siałem tutaj te drzewa wszystkie. Sadziłem w zasadzie drzewa, to się sadzi. No siać też można.
Ja w ogóle nie zauważyłem, że jest noc.
No jest.
To jest jakiś mądry. Dobra, to teraz sam tak jeszcze dach, ale za chwilę dach. Kamienne, ceglane schody. O, dzięki.
Ale czemu to tak? A, bo to trzeba to zrobić jakby w powietrzu, nie? Żeby w to wpaść, czy coś takiego, nie pamiętam.
Nie, nie. Co? Nie. Dach jest za nisko chyba. A, dobra.
No tak jest, wiesz. To
Życie.
może tak być.
Rama. I teraz...
Przez przypadek wziąłem 24 se. I uwaga, teraz robimy rzecz legendarną. A mianowicie budujemy portal do Endu.
No. Pewnie będzie trzeba już usunąć te płyty, co?
No, niektóre.
Czy nie? Nie, nie, nie trzeba będzie.
Niektóre.
A nie trzeba. Pewnie tak, co?
Trochę niesymetrycznie będzie.
Matko. Najgorzej. Drzwi wywalone, okna powybijane, ale ładnie musi być, no co ty. Teraz trzeba jajka nawtykać do środka. W ogóle jest dziwnie, ponieważ te schody są zbyt niskie. Chodzi się i się spada.
No dobra, to tak zróbmy.
O matko, faktycznie jak jest tragicznie. <laughs> Czemu zrobiłeś tak niesymetrycznie? Matko, jak bolą oczy. Dajcie spokój. Nie można tego przesunąć jedną kratkę w tę stronę? Już wtedy się nie uruchomi?
No, chyba dobrze by było. Co to? What are you doing? To trzeba...
To. Dobrze robię.
Co?
I weź postaw tutaj szerzej, bo przecież w oczy kłuje jak nim co.
To nie da się. Chyba, że się... Nie, nie da się. Tak.
Nie da się tak?
Nie, Batek. Tu jedno puste! Puste! Jedno.
Co puste?
No tu trzeba.
Ja się nie znam.
Chodź.
Idę.
Here. O.
Co puste jedno?
Tutaj.
Po co tu jedno puste?
Rozwaliłem.
Czemu?
Nie wiem. Dawaj, dawaj. Uzupełnij. O, dobra. No i co? Mamy gotowe tutaj ładnie obramówkę. A zatem kolejnym etapem przygotowań, również istotnym, jest przygotowanie wyposażenia w ogóle, nie? Przygotowanie wyposażenia. No a co do tego, to musimy zorganizować tu sobie skrzynki. Bierzemy skrzynkę. Chwila. Jeszcze pochodnie tam powstawiać, czajba.
What are you drink?
Po co bierzesz te pochodnie, jak latarnie wiszą?
Ach, nie wiem. Tak, żeby... Bo nie wiem, bo tak. No dobra. A zatem jest wszystko ładnie. A zatem teraz... O, Creeper. Równie ważną rzeczą jest przygotowanie, oczywiście, rzecz jasna, wyposażenia do takiej wyprawy do Endu. A zatem ja mam odpowiednie wyposażenie, również sporo jest strzał potrzebne, także dokonam pod gorąco to. Co ty robisz?
No bo tu popsułem coś, poczekaj. O, już wszystko działa. Nic się nie stało, halo, już uciekam.
A.
<laughs>
To fajnie.
Nic się nie dzieje, uciekam za granicę. Jestem migrantem.
Ej, dosłownie.
Dobra, teraz już nic mi nie zrobisz. Granicę wyznacza oto ten patyk.
Co?
Za nim jestem bezpieczny.
Nieważne. Bartek jest odklejony. Czyli tak, tu jest nasze pełne wyposażenie na wyprawę do Endu.
Dobra.
Na wyprawę do Endu. Jeszcze muszę tu se łuk se wziąć, muszę. Dobra. Nie. Co ty we Jajkami?
Jajeczny atak. <laughs>
Jajkami we mnie strzelasz?
Jajko.
Dwa to ci jeszcze, Bartek, mało?
Wysyłamy te kurczaki do Netheru.
Nie! Kurczaczki!
Ciekawe, czy przejdzie. O, przechodzi? I?
Żulowi się nie chce przejść.
Co teraz? One stoją pod barierkami, więc prawdopodobnie gdyby były na środku, może by wciągnęło.
Barierkarze.
Dobra. To ja tutaj dla twojego dobra ubezpieczam cię w jedzenie na przyszłość. Dobra, masz tu jakiś śmietnik? A, wystarczy się rozejrzeć dookoła.
Aha. Pijany. Ten człowiek. No dobra. A zatem jak widzimy, tutaj wszystko jest pięknie przygotowane. Rewolucja flagowa na Tasterowicach. Tutaj pięknie przygotowany portal i wyposażenie. A zatem, jeśli chodzi o ten odcinek, to już byłoby na tyle.
Ups.
O, jak pięknie. Dobra. A zatem jeśli chodzi o ten odcinek, to już byłoby na tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, lajka, a ja się z wami już na ten czas żegnam. Pa, pa!
Na razie.